Chciałbym dziś opowiedzieć o basach kaliskich i o tym, jak to jest, że dudnią. Dzisiaj się skupimy na tym, czym się różnią pod względem brzmienia, pod względem y, może bardziej technik wydobywania z nich dźwięku. Warto jeszcze powiedzieć o tym, skąd się wzięły, y, skąd wiemy o, o czymś takim jak basy kaliskie, bo skąd się wzięły, nie wiemy. Jest to twór bardzo, bardzo stary. Pierwszym takim badaczem, który odkrył istnienie basów kaliskich, to był Jarosław Lisakowski w latach pięćdziesiątych dwudziestego wieku. I on udokumentował istnienie ich w wielu wsiach nad Prosną. Niemniej nie obejmowały one swoim zasięgiem zbyt dużego obszaru. To było góra dwadzieścia kilometrów wzdłuż rzeki, po obu jej brzegach. Ja na basy kaliskie trafiłem kilka lat temu we wsi Pieczyska u chłopa Stanisława Maślaka, który miał je po swoim dziadku, skrzypku. Skrzypku i basiście, ale przede wszystkim skrzypku, który nosił je ze sobą na plecach na, na, na zabawy, na, na wesela. I przy mnie zniósł je ze strychu, całe czarne, zakurzone. Okazało się, że po wyjęciu z komory kołkowej szerszenia, mnóstwa pajęczyn i, i wyczyszczeniu tych basów i założeniu nowych strun, brzmią cudownie, czyli udało się twórcy tych basów osiągnąć w nich niesłychany efekt dudnienia, czyli uruchamiania się wewnętrznego rezonansu w momencie wzbudzania strun nastrojonych do ich docelowej wartości. To jest, to jest taka rzadka rzecz, że akurat wtedy się wyzwala to, ten, ten rezonans całego, całego pudła, całego, całego instrumentu. Basy kaliskie są całe zrobione z jednego, z jednego kawałka, z jednego elementu. Istnieje taki mit ym, związany z ilością strun basów kaliskich. Nieprawdą jest, że, y, że basy kaliskie to dwie struny tylko i wyłącznie, ponieważ zostały też udokumentowane dwustrun-, dwustrunowe basy w Kieleckiem. Y, a to wiadomo jest daleko od kaliskiego. Y, czyli one może z, warun- z warunków ekonomicznych, może z biedy y, funkcjonowały takie basy dwustrunowe jeszcze gdzieś indziej w Polsce. Y, a basy kaliskie występują pod dwoma postaciami. Y, dwie i trzy struny. Tutaj mam dwustrunowe, które zrobiłem ja w moim warsztacie na podstawie wzoru z przystajni Kolonii nad, nad Prosną.
Nie odgrywa to większej roli, czy, czy te struny są dwie czy trzy, bo w momencie zmiany tonacji skrzypka, który gra na skrzypcach, basista cały czas gra na tych dwóch strunach, co podkreśla może nawet ym, taką wesołość zmiany tej tonacji albo, albo nostalgię wywołaną zejściem na, na, w niższe rejestry. Także to, co dzisiaj będę pokazywał, to, to tylko na tych dwustrunowych basach. Delikatne różnice można regulować naciągając strunę o tak, jeżeli jest za wysoko, luzując ją w ten sposób, a chcąc ją podnieść w górę, naciskając tutaj powyżej podstawki, powyżej proszka, nad proszkiem i wtedy ta, ta struna podchodzi w górę. Basy są nastrojone, więc warto powiedzieć o języku, w jakim basy się porozumiewają. I w tym języku są tylko dwa słowa. To jest oberek i polka. To jest cały język, w jakim, w jakim rozmawiamy z basami. I jak to brzmi po kalisku? Paradoksalnie bardzo podobnie, to znaczy może nawet tak samo brzmieć oberek i polka basowany. Czyli dajmy na to, jeżeli mamy trójmiarowy rytm, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, to basując zupełnie oddzielnie zlewa nam się to i, i właściwie nie wiadomo, czy basujemy na dwa czy na trzy. Brzmi to tak. A jak basujemy na dwa, czyli polkę raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, to... Ale żeby to trochę skomplikować, to warto nadmienić, że Leon Lewandowski, skrzypek z Nadprosny, troszkę inaczej basuje. I tu chciałbym pokazać ten jego styl basowania.
który polega troszeczkę na wysuwaniu przy dwójce w trójmiarowym rytmie smyczka. Polka to rzecz basowana jednak bardziej odmiennie w, w Kaliskiem. Ona jest basowana, właściwie basy są uderzane przy polce smyczkiem. Każde uderzenie jest osobno, jest wyróżnione. Smyczek nie ślizga się po strunach bez odrywania i wywołuje to wrażenie widoku torów kolejowych z równo ułożonymi podkładami kolejowymi. Brzmi to tak. Najlepiej, żeby nam to pokazał basista, którego spotkałem we wsi Zajączki. I to jest basista właśnie dokumentowany przez Jarosława Lisakowskiego w latach pięćdziesiątych, który nie miał w ręku basów od czterdziestu pięćdziesięciu lat, kiedy do niego przyjechałem i kiedy dokonałem tego wyjątkowego nagrania. On nie był w formie. Trzeba to brać pod uwagę oglądając, bo no to praktyka jest jednak ważna. Jeżeli nie, nie miał w ręku tego narzędzia muzycznego tak dawno, ale czuć w nim też y, y, basistę, który kiedyś y, basował na okrągło, y, na zabawach, na pograjkach wiejskich, czy też na weselach, w czasach, kiedy jeszcze no, te basy nie zostały wyparte. Y, I to jest Ignacy Biernacik.
A jakiś bęben tam był?
Bębenka nie było.
Ważną rzeczą w graniu na basach kaliskich jest to, że w ogóle nie operu-, nie operujemy palcami, nie skracamy długości struny, tylko trzymamy je pod bokiem, tak jak dawni kaliscy basiści, tylko i wyłącznie pod bokiem. I to basowanie odbywa się na pustych strunach. Tylko i wyłącznie puste struny. Dlaczego? Uniemożliwia to w ogóle konstrukcja tych basów. Proszę spojrzeć, jaka szyjka w basach kaliskich jest gruba. Chłopi budowali takie basy specjalnie, wiedząc, że nie będą na nich grali, że będą na nich po prostu basowali, że będą je okładali smykiem, tak jak po prostu się okłada pałką bęben. Taką funkcję pełniły na kaliskich wsiach. Basy kaliskie były instrumentem perkusyjnym, na nim absolutnie się nie, nie grało, nie wydobywało różnych brzmieni, nie skracało menzury, tak jak to się robi na Podhalu, czy choćby w innych regionach Polski, na, na innych basach.